Belka pionowa, belka pozioma, a głębia niezgłębiona. Do ciągłego odkrywania i przeżywania. Krzyż Jezusa Chrystusa. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Krzyż Jezusa Chrystusa to konkret. O tym mówimy, te tajemnice rozważamy. Dlaczego? Dlatego, że no właśnie, wykonało się. Dzisiaj chcę skupić się na tym słowie. Wykonało się, tetelestai. Słowo, które mówi, że praca została ukończona, że nic już do tego nie możemy dodać, że nie ma takiej potrzeby, bo po prostu wykonało się. It is finished. Zakończone. Dzieło Jezusa Chrystusa. I dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że w liście do Rzymian w rozdziale trzecim, czwartym czytamy, że zapłatą za grzech jest śmierć. Zapłatą za grzech jest śmierć. Wcześniej, między innymi w księdze Izajasza i w innych miejscach czytamy o tym, że grzech oddziela człowieka od Boga. No ale teraz, skoro w Jezusie Chrystusie tetelestai wykonało się, to jakąś mamy pewność i z jaką wdzięcznością i radością możemy ogłosić właśnie to, że wykonało się, że dzieło krzyża jest doskonałe, pełne. Jak mówi list do Hebrajczyków, Jezus złożył na krzyżu ofiarę doskonałą. Doskonałą. Tetelestai, słuchajcie, to jest, to jest element dobrej nowiny, że na krzyżu ta zapłata już się dokonała. Nie możemy mieć co do tego wątpliwości, skoro Słowo Boże tak mówi i nie pozwól dzisiaj, żeby diabeł przychodził z jakimś zamieszaniem, z jakąś niepewnością, z jakąś próbą potępienia. A pamiętaj, że główne pytanie, które diabeł próbuje zadać, to czy na pewno? Czy aby na pewno? Czy tak na pewno jest? Tak! Tetelestai! Wykonało się! It is finished! Możemy cieszyć się tym, co Chrystus ze swojej łaski zrobił dla ciebie i dla mnie na krzyżu, że zapłata za grzech, za y, przekleństwo, za chorobę, za ubóstwo, za całe paskudztwo, za wszelką konsekwencję grzechu, za skutki śmierci, które dotknęły y, człowieczeństwo, Jezus Chrystus za to zapłacił, składając w ofierze samego siebie. Tetelestai, wykonało się. Słuchajcie, to jest, to jest świetna nowina i chodzi o to, żeby nabierać w tym takiej pewności wiary, żeby to było nasze wyznanie, że wykonało się, że w Jezusie Chrystusie On już zapłacił. Jak czytamy w jednym z listów, zostaliśmy wykupieni nie czymś przemijającym, ale drogocenną krwią Chrystusa Jezusa. A pamiętaj, że tyle jesteś wart, tyle jesteś warta, ile za ciebie zapłacono. Taka jest twoja i moja Cena, wartość. Bóg Ojciec, nie chcąc tracić ciebie i mnie, położył w ofierze życie swojego Syna Jezusa Chrystusa. Nie płaci się niższej ceny za coś, co jest dla ciebie wartościowe. Duchu Święty, pomóż nam to zrozumieć, żebyśmy na nowo zachwycili się tajemnicą krzyża Jezusa Chrystusa, Jego męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Tyle na dziś. Frajda życia z Bogiem. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie i udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.